Kiedy jest zima, codziennie trzeba przynieść drewno do kominka. Uuu! Spada. A tutaj suszą się, suszą się zioła i różne nasiona w workach przez zimę na polu, na zewnątrz. Noszenie drewna, rąbanie drewna przez mojego męża, palenie drewnem sobie w kominku jest czymś po prostu cudownym. Jest taką bliskością z naturą. Ogień. Ciężka praca, ponieważ nie jest to łatwe. Drewno jest ciężkie, można wbić sobie drzazgę. Na polu jest zimno. Trzeba to przynieść albo więcej z samego rana, albo kilka razy w ciągu dnia iść po taki, taką naręcz drewna. I kolejna. To jest cudowne. Bycie przy, tak blisko przy naturze. Kontakt z naturą, szum, słońce, szum drzew. Jeśli ktoś z Was ma możliwość jak najszybciej przenieść się na wieś, na życie w ciszy, wśród natury, przyrody, ciężkiej pracy. Oczywiście można mieszkać w luksusowym domu na wsi i tego nie zaznać z maleńką działką. Mówię o posiadaniu większej ilości ziemi, może blisko lasu, może z kawałkiem swojego lasu, po to właśnie, żeby zaznać tej, chociaż trochę w Polsce, tej dzikości życia, życia takiego spokojnego, z dala od zgiełku, betonu, asfaltu, hałasu, autobusów, tramwajów, spalin. To tylko jedna decyzja i podjęcie konkretnych kroków. Odwagi wszystkim, którzy mają to pragnienie w swoim sercu.
Jeszcze jedne. Jeszcze troszkę. Coraz częściej szukamy w życiu udogodnień, udogodnień, wygód, ułatwiania sobie życia. A ja wam powiem, że rezygnacja z tego, co takie bardziej właśnie światowe, czy wymyślone z technologią, kaloryfery, które nam grzeją prądem, wysuszają powietrze i sprawiają, że potem częściej chorujemy. To wszystko nie służy człowiekowi. To sprawia, że stajemy się wygodni i myślimy, że mamy więcej czasu na ważne sprawy. Potem się okazuje, że ta większa ilość czasu sprawiła, że tak naprawdę ten czas poświęcamy nie na to, co daje nam prawdziwe szczęście. Życie w prostocie wśród przyrody, blisko natury, daje dużo większe szczęście. Mówię wam to. trzydzieści cztery lata mieszkałam w mieście i nigdy nie byłam tak szczęśliwa jak tutaj, gdzie trzeba wstawać wcześnie rano, żeby zająć się warzywniakiem. Wiosna, lato, jesień. Gdzie trzeba troszczyć się o ciepło w domu, gdzie trzeba podejmować trudy pogody, opadów deszczu, śniegu. To daje prawdziwe szczęście, zmaganie się. Zmaganie się, które jest siłą woli przetrwania. Tego nam brakuje w dzisiejszych czasach. W świecie udogodnień i ułatw- ułatwień. Brakuje nam woli walki, nie tylko takiej, żeby wstać i pojechać tramwajem do pracy czy samochodem. Prawdziwej walki, prawdziwej, prawdziwego zmagania z zimnem, z trudem, zmagania z przyrodą, z siłą natury, <clears throat> która sama decyduje o tym, kiedy nam coś wzrośnie, kiedy wzejdzie, kiedy zbierzemy zbiory, a kiedy ich nie będzie, bo przyjdzie powódź, bo przyjdzie susza, bo przyjdą przymrozki.